Babka lancetowata, Plantago lanceolata po łacinie. I z tej samej grupy pochodzi też babka szerokolistna, zwana też większą, Plantago major. Ale tutaj zajmę się stricte babką lancetowatą, ponieważ w moich stronach ona dosyć występuje powszechnie, zresztą jak i w całej Polsce. Surowcem, który wykorzystywany jest w terapiach ziołowych, jest cała roślina, zarówno liść, jak i kłącze. Ja korzystam głównie z liści. Tutaj właściwości, jakie możemy przypisać babce, to są właściwości przeciwzapalne, tonizujące nasz organizm, działające pozytywnie na nasz układ odpornościowy, co można skutecznie wykorzystać w wielu mieszankach ziołowych, syropach, nalewkach, już w zależności co używamy. Udowodnione naukowo działanie przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne, działanie moczopędne, antyseptyczne, działanie wykrztuśne, osłaniające, przeciwkaszlowe w obrębie naszego układu oddechowego. W przypadku naszego układu trawiennego jest to działanie przeciwwrzodowe, regulujące przemianę materii. Generalnie pozytywny wpływ ma na trawienie, pobudza apetyt. Dodatkowo ma działanie przeciwobrzękowe, zewnętrznie użyta przyspiesza gojenie ran, różnego rodzaju zmian skórnych, a także regenerację naskórka. No właśnie, jakie wskazania są? No to przede wszystkim tutaj, jeżeli chodzi o działanie na nasz organizm, to są wszelkiego typu osłabienie, czyli rekonwalescencja, taki można przyjmować sobie napary z babki, czy też syrop, gdyż też pozytywnie wpływa, tak jak już wspomniałem, na naszą odporność. Generalnie w przeziębieniach, kaszlu, zapaleniu krtani, zapaleniu gardła, jamy ustnej. Tutaj bardzo, bardzo dobrze się sprawdza ze względu na działanie wykrztuśne, a także przy chorobach typu przeziębienie też można sobie takie preparaty właśnie przyjmować przy grypie, wszelkiego typu nieżytach układu oddechowego można łączyć z innymi ziołami w takich poważniejszych schorzeniach jak tam stany zapalne oskrzeli, tchawicy czy płuc, można dokładać inne zioła, ale to już wedle zalecenia fitoterapeuty. Pomocniczo w chorobach alergicznych może być wykorzystana także w zatruciach, w zaburzeniach przemiany materii, w chorobie wrzodowej, w zapaleniu żołądka, w stanach zapalnych dwunastnicy, w stanach zapalnych jelit, we wszelkiego typu zaburzeniach trawienia, ponieważ jest to zioło śluzowe i bardzo fajnie też wpływa ochronnie na błony właśnie żołądka i jelit.
W skąpomoczu, w kamicy moczowej, w stanach zapalnych nerek, dróg moczowych, w krwiomoczu. Także te wskazania są tutaj rzeczywiście dosyć szerokie. Dodatkowo zewnętrznie maści czy też wyciągi z babki sprawdzają się w stanach też zapalnych gałki ocznej, powiek, spojówek, ale to warto sobie skonsultować z okulistą, bo ja ostrożnie podchodzę, jeżeli chodzi o oczy. Okolice tak, czyli powieki, okolice oka, jakieś obrzęki pod oczami, owszem, natomiast sama gałka oczna to tutaj bym zachował ostrożność. No, nasiadówki czy okłady w zapaleniu narządów płciowych, w przypadku ran, oparzeń, takie maści z babki się fajnie sprawdzą. Na włosy też wyciągi z babki czy płukanki fajnie działają, na włosy zniszczone, suche. W przypadku łojotoku, łupieżu, o zewnętrznie jeszcze przy czyrakach, przy ukąszeniach owadów, przy różnego rodzaju wągrach, liszajach, owrzodzeniach. Także tutaj babka rzeczywiście zda egzamin. Pod filmem ja daję linki, ponieważ na swoim profilu na Facebooku opisałem, jak zrobić syrop i jak zrobić maść z babki. Także zachęcam do lektury i do zainteresowania się generalnie ziołem, ponieważ uważam, że jest cenne, powszechnie występujące, warto znać i warto wykorzystywać.